List do sześcioletniej mnie. Nie zostałyśmy syreną jeszcze. Ale jeśli Cię to pocieszy, skończyłyśmy szkołę, zdałyśmy egzamin na prawo jazdy, zwiedziłyśmy kilka przepięknych miejsc, zrobiłyśmy wiele wspaniałych wspomnień, skakałyśmy ze spadochronem i myślę, że ogólnie mogę powiedzieć, że robimy rzeczy, które lubimy. Mamy super życzliwe osoby wokół. Ale przede wszystkim mamy siebie. Zawsze jak patrzę w lustro, to się do Ciebie uśmiecham.
Widzę cię. Kiedy byłam w podstawówce, patrzyłam na tych wszystkich gimnazjalistów i czułam ogromny respekt do ich wieku. Widziałam w nich takie dojrzałe osoby, sprawcze osoby, że mają wpływ na swoje życie, że nie boją się na głos wyrażać swojej opinii. Później jak byłam w ich wieku, uświadomiłam sobie, że im starsza jestem, tym mniej wiem. W sensie nabieram życiowego doświadczenia i uczę się nowych rzeczy, ale wbrew pozorom im więcej wiem, tym bardziej potrafię uświadomić sobie, że jest masa rzeczy, o której nie mam pojęcia, która jest zupełnie poza moim zasięgiem. Im więcej odpowiedzi, tym więcej dodatkowych pytań. Odkąd pamiętam, jedyne czego chciałam, będąc dzieckiem, to właśnie dorosnąć. Nie być już dzieckiem. Miałam dosyć braku możliwości decydowania o większości spraw. Miałam dosyć bycia zależnym. Chciałam, żeby mój głos się liczył, chciałam być traktowana na poważnie. Chciałam sama wybierać. I ciekawe jest to, jak bardzo inaczej w tym momencie czuję się na ten temat. Jak bardzo nie czuję się dorosła, jak bardzo boję się odpowiedzialności nawet tylko za siebie. Jak jestem już bezpośrednio przed wyborem i nagle okazuje się, że nie jestem w stanie sobie z nim poradzić. Że ja nie wiem, co chcę robić w życiu, nie wiem, jaki typ życia chcę prowadzić, jakim typem osoby chcę być. A to jest właśnie ten moment, na który czekałam. Wolność. Prawdopodobnie powinnam się cieszyć najdłuższymi wakacjami w moim życiu, a ja nawet nie do końca czuję, że mam wakacje, bo ciągle się stresuję tymi wyborami, które w pewien sposób zaważą na mojej przyszłości. Autentycznie jestem ostatnio zdezorientowana. Niektóre osoby w moim wieku idą na studia, inne szukają pracy, niektóre dosłownie zakładają rodziny, a niektóre imprezują co tydzień. Niektórzy kminią swój własny biznes, a niektórzy spędzają dwanaście godzin każdej doby grając na kompie. Niektóre osoby w moim wieku podróżują, niektóre poznają nowych ludzi, niektóre poznają samych siebie. I ja płaczę. Tydzień przed maturą pierwszy raz w swoim życiu przeżywałam stratę bliskiej osoby. Czułam, że już nic nie będzie takie samo i że z wiekiem będzie coraz więcej osób odchodzić z mojego życia. I myślę, że taka świadomość przemijania z jednej strony odbiera sens pewnym kwestiom, a z drugiej strony w sumie go nadaje. Odbiera sens rzeczom takim jak na przykład przejmowanie się opinią innych na nasz temat albo martwieniem rzeczami, na które nie mamy wpływu, bo halo, wszyscy zginiemy, nasz czas na ziemi to krótka chwila. Ale za to nadaje sens każdej najmniejszej rzeczy, która sprawia nam radość i też relacjom, bo skoro tutaj jesteśmy, czemu by tego nie wykorzystać? Kilka lat temu czułam ogromną potrzebę definiowania swojego charakteru. Dosłownie potrafiłam pytać wszystkich swoich znajomych, jaka według nich jestem. Jakbym nie mogła po prostu być sobą. W tym momencie raczej podchodzę z taką większą akceptacją. Nie czuję potrzeby, żeby tak się szufladkować. Wiem, że moja osobowość się jeszcze kształtuje, że się rozwijam. Nie skupiam się na tym, jaka powinnam być, tylko jak się czuję w danej sytuacji i co jest ze mną zgodne. Ostatnio myślę o tym, jak wiele wersji mnie jest, było i będzie. Rok temu zrobiłam sobie tatuaż. Byłam młoda i głupia. Żart. Nadal bym zrobiła ten tatuaż, bo nadal jestem głupia I młoda, tylko że rok starsza. Gdy miałam dwanaście lat, nie wierzyłam, że istnieje coś takiego jak prawdziwa przyjaźń. Teraz relacje, ludzie, przyjaźń to dla mnie jedna z największych wartości. Kiedy miałam czternaście lat, myślałam, że nigdy nie zaakceptuję tego, co widzę w lustrze. Mam dziewiętnaście lat i każdego dnia jestem wdzięczna za swoje ciało i życie. Trzynastoletnia ja myślała, że w wieku dziewiętnastu lat będę zakochana, że znajdę sobie kogoś takiego na wzór księcia, który mnie uratuje. Dziewiętnastoletnia ja próbuje ratować samą siebie każdego dnia. Dziesięcioletnia ja usłyszała od pani z muzyki, że nie nadaje się do śpiewania. Dziewiętnastoletnia ja wie, że nie ma żadnej rzeczy, która cieszy ją bardziej niż śpiewanie. I ta wersja mnie wie też, że to jest wystarczający powód, żeby nadal to robić. Gdy w wieku piętnastu lat ktoś zapytał mnie, jak się czujesz, zalewała mnie potężna fala cringe'u. Teraz nie wierzę w cringe, wierzę w emocje, wierzę w czucie, w psychologię. Właśnie patrzę na lustro, na którym wisi moje zdjęcie, jak byłam mała. Polecam, bardzo terapeutyczne. Lubię sobie myśleć o małej mnie, jako o mojej młodszej bestii. Czasem sobie myślę, że może ta mała ja byłaby zadowolona, że może byłaby dumna z tego, co widzi, że jakbym zaczęła jej opowiadać o tych wszystkich rzeczach, które mnie ekscytują, zrobiłaby wielkie oczy i powiedziała: wow, na serio? Ale super! To jest po prostu moja największa idolka, bo nie bała się marzyć i nie starała się być kimś innym i była bardzo miła. Wiem, że ta część mnie nadal jest gdzieś tam. To nie jest tak, że teraz jestem już dorosła, mam dziewiętnaście lat i wyrzekam się każdej części tej małej, bezbronnej, wrażliwej dziewczynki, którą kiedyś byłam. Tak się chyba nie da. Każdy ma w sobie wewnętrzne dziecko. Polecam się nim zaopiekować. Trochę czułam presję, żeby zrobić tego dnia coś wyjątkowego, żeby spędzić go jakoś intensywnie, ciekawie, ale nie miałam ochoty. Znormalizujmy pieczenie sobie samemu torta. Ja was wszystkich okłamałam. Ja tak naprawdę nie mam dziewiętnastu lat. No serio, nie mam. Ja mam dwanaście lat. Nie mam dziewiętnastu lat. Miałam tą koronę na swojej osiemnastce. Ogólnie ja czułam bardzo dużą presję na osiemnastkę i oprócz tego, że bardzo lubię mieć osiemnaście lat, to sam ten dzień był dla mnie bardzo trudny. I też organizowanie osiemnastki. Nie wiem, powinna to być najlepsza impreza w moim życiu, a tak naprawdę nie bawiłam się za dobrze. Ale co, lecimy dalej.
Ej, jestem dorosła. dziewiętnaście lat. Nigdy bym nie pomyślała, że będę mieć dziewiętnaście lat. Nie wiem, o co chodzi. To był dobry rok, mimo wszystko. Fun fact o mnie. Codziennie wieczorem robię sobie karaoke w swoim pokoju. Moja rodzina mnie nienawidzi. Które chcesz znać. Heard that you settled down, that you glory, babe. I'm about to fall some high always, but you've broken all my walls. You've been my strength so strong. You're gonna save me from my, myself. Oglądam właśnie Małą Syrenkę. Mała Syrenka to jest moja ulubiona bajka z dzieciństwa. Uważam, że to jest klucz do całej mojej psychiki. Spytacie mnie, czemu jestem taka, jaka jestem. Właśnie dlatego.
Historia ta dziwna zaczyna się tam, gdzie dookoła oń. Tam właśnie syrena ukryta wśród fal. Nie dwa. Tryton, Ryku, nie daj się nabierać na te marynarskie bzdury. Wcale nie bzdury, to prawda.
Dzisiaj ferie. Zaprosiłem do nas, do Państwa, jedną ochotniczkę, znaczy ona nic o tym nie wie. Jedna kropla fery i umyje Pani cały zmywania. Teraz Wam, Pani i Wam pokażę, jak się najlepiej nalewa. Bierzemy, odkręcamy, przechylamy, bierzemy, kapkujemy.
To jest poważny plan działania przyszłości. Dobry do wdychania. No, polecam. Nowy, bardziej skoncentrowany. Proszę. Polecam. Mamy jeszcze o wiele więcej zapachów i smaków. Aktywna piana, fery, cytryna, płyn do re sześćset pięćdziesiąt mililitrów. Są mniejsze i większe w, w podróż do domu i gdzieś. Nowe smaki w ogóle nam doszły. Awokado, jagoda, arbuz, te spaghetti. Bardzo dobre też jako sos na gofry. Możecie też oszukać swoje dzieci, jak nie stać was na coś. Nie usuwać zgodnie z lokalnym systemem gospodarczym. To najlepszy płyn na świecie. Jest super i, i ma dobre działanie i super myje. Ja właśnie idę na mycie naczynia. Jest jedna, jedna bardzo zła, bardzo, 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 bardzo zła uwaga. Jeśli raz próbujecie, jeśli raz kupujecie, kupicie, znaczy fery, fejry, znaczy fairy, fairy, to zawsze będziecie go kupować. Udowodnijcie swoim sąsiadom, że jesteście bogaci i kupcie fairy. Jeśli chciałam dodać, że i Ewa Wachowicz, jeszcze chciałam dodać tak szybko, że wcale tu się nie reklamuję, ale zapraszam Was na moją stronę internetową Emodry. To też jest właśnie Fairy, to jest, nie jest podróbka Fery, tylko to jest y, nowa firma gosp... nie, wydany z Emodry za mało pieniędzy. Easy. Easy. Jeszcze polecam Wam gumki też z mojej strony. Niedługo powstaną w ogóle sklepy takie. One napędzają gospodarkę i działają ekonomicznie na świat. W ogóle, jeśli jesteś dzieckiem, to posłuchaj mnie. Ale to nic, że rodzice was ciągle okłamują. Nie dają wam zabawek, bo kłamią albo, że nie mają pieniędzy, albo że coś. Ale to nic, że rodzice wmawiają wam, że nie mają czasu, czy pieniędzy, czy aktualnie się gdzieś spieszą. Ale to nic, że moje zabawki są bardzo, bardzo tanie. Ale to nic. Przecież nikogo to nie obchodzi. Ale to nic, że musisz tam wpaść. Ale to nic, bo inaczej cię zabiję. Ale to nic, że nie przyjdzie do ciebie święty Mikołaj. Ciągle was okłamują. Nie dajcie się oszukać. Ale to nic. My jesteśmy dziećmi. Już od dwudziestego siódmego sierpnia, tylko w ten dzień, jeśli ktoś przyjdzie do mojego sklepu Emodry, już będzie on funkcjonował normalnie na rynku.
I dostaniecie jedną zabawkę, która będzie kosztować milion złotych pięćset tysięcy groszy. Za darmo. No i oczywiście polecam jeszcze kupować tą Primaverę, znaczy Primavera, bo to się czyta Primavera, bo to nie jest Primavera. My wcale nie odgapiamy. Nie zarzucajcie nam, że my kopiujemy. Primavera, nowa sześćlitrowa, niegazowana, pozyskiwana z głębokości mucha mucha polecam. Przejdziemy do ściereczek. Ściereczki są ze stylowym nadrukiem, nowoczesne. No, to ja już będę kończyć. Jeszcze polecam bułki, bo dobre, świeże. I jeszcze klapki na wszystkich. Mamy wszystkie rozmiary z napisem Emodry, takim dużym, żeby było wiadomo. Kiedyś, za moich czasów, jakimś fajnym czymś były superstary. Ale teraz to jest wszystko z Emodry. Pa, pa!